Witam, moi drodzy, z tej strony Wojtek, a dziś miał być Madness, ale nie ma Madness. Mamy to, czyli jeden z lepszych modów, jaki ostatnio wyszedł, czyli Friday Night Funkin' Hypno's Lullaby. Jest to mod stworzony przez Banbatsa, czyli tego, który stworzył Trickiego, znaczy w sumie jeden z tych, który stworzył Trickiego. Jest to mod y, opowiadający bodajże o trzech creepypastach związanych z Pokemonami. Gameplay będzie na hardzie i jest taka ciekawa rzecz, ponieważ jedyne kogo widziałem w Polsce, którzy, którzy ogrywali tego moda, to Zoku i Meres. <laughs> I co jest zabawne, co jest interesujące bardzo, obydwoje przechodzili tego moda na Pussy Mode, czyli na trybie wyłączającym absolutnie wszystkie dodatkowe mechaniki poza wciskaniem e, nutek. Ja tego nie zrobię. Ja będę tym, który akurat postanowił przejść to, przejść tego moda faktycznie tak, jak zostało to zaprojektowane. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Także co? Przechodzimy do rozgrywki. B F zaginął. G F poszła sama e, poszukać go, ponieważ bardzo się martwiła.
F? F! Ach, gdzieś znowu podział ten uroczy niebieski krasnolud z jego wielkie...
Szukasz niebieskiego krasnala, dziecko? Podążaj za mną do lasu, widziałem go tam.
No okej. I tak. Dobrze wiem, na czym polega ta mechanika. Chodzi tutaj o to, że trzeba spację, kiedy to, kiedy to śmieszne, kiedy ten śmieszny pierścień jest na samym dole. I na razie jest to proste i od razu powiem, nie idę po F C tutaj w, tych mod-, w tym w tym modzie. I nie zamierzam, e, tak. E, będę się odzywał oczywiście troszkę mniej, ponieważ muszę się skupić. I tak, samego moda mogę sobie przejść nawet na F C. Ale kiedy jest... Kiedy jest ta mechanika włączona, nie ma szans, że zrobię ten F C. Nie, nie, szczerze? Bardziej będę e, zwracał uwagę na ten pierścień niż na strzałki. I co polecam generalnie, jakbyście grali sami, to polecam e, tego.
Polecam bujać głową do, te, do tego rytmu, do rytmu tego pierścionka. Nie wiem jak wam, ale mi to generalnie pomaga, więc... Okej. Pierwsza piosenka zrobiona. Wydaje, że to było, to właśnie było Lullaby. Nie, nie, nie pamiętam, jak się nazywały te piosenki tak naprawdę. I teraz będzie... O. I teraz jest piosenka, oh, która będzie cholernie trudna. Ale... Będziemy próbowali. Będę próbował dotąd, aż w końcu tego nie przejdę. Okej. Idziemy chyba troszkę daleko, więc trzeba uważać. Dobra. Budujemy sobie. Dobra. Jest git. Dobra. Okej. Naprawdę, bujanie głową pomaga to troszeczkę. Naprawdę, priorytetyzujcie tego. E, hipnozę, hypno. Nad strzałki. Bo H P bardzo łatwo jest odbudować. To nie. Tą hipnozę nie.
Okej. Nie wolno spanikować. I... Oj! Dobra, spokój, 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 spokój. Dobra. Więc już jesteśmy blisko. Jesteśmy bardzo bliziutko. No i super. <laughs> Przeszliśmy to na tej mańce. Witaj, graczu. Chciałbyś darmową grę? Te oczy. Te o... <laughs> Pewnie. Czemu by nie? Będzie śmiesznie. To hypno i to będzie bodajże... Definitywnie. I to będzie Lost Silver. Nie, nie jestem jednak pewien konkretnie co do niego, bo nie, absolutnie nie mam pojęcia, kim on jest konkretnie. Możecie mi to wytłumaczyć, albo później sobie sam doczytam. Ale tak, mam tutaj tą kartkę, jeżeli będę jej potrzebował. Ale te symbole są bardzo podobne do zwykłych angielskich, więc nie powinienem mieć aż tak bardzo problemu z tym. Okej, E, E, R I N. Y, halo? Mogę jeszcze raz? Okej, dobra. To nie, jednak nie jest, to nie, jednak nie jest aż tak, aż tak, do, to aż tak łatwe. Dobra. R I... Co to było? R I E? Nie wiem co konkretnie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Yy, Tir... Tiresome, dobra. Cool. O! E... Kurde. Co to był za symbol?
E, hej, to generalnie ja. E, tak, jeszcze nie stworzyłem swoich nowych awatarów. Kiedyś zrobię. Ale mniejsza o to. Generalnie to tą piosenkę przechodziłem jakieś około trzydzieści razy. Dlatego postanowiłem, że jedyne co wam zostawię to ciekawsze takie słowa, ciekawsze momenty, a później po prostu puszczę, jak przechodzę samą piosenkę. No. Także widzimy się zaraz. Nie podoba mi się mega ten sprite, jak pat- do tego, jego sprite do góry. Ta morda wygląda okropnie. Not. Yet. No, wet? Not. Czekaj. Not welcome. Aha, tam jest. Aha. Dobra. Dobra, czaję. Da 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 da. Da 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 da. Co? Bu. Aha, bu. Ciekawe ile jest tych tego, tych wyrazów. Na pewno da się, się zapamiętać. Tyle wiem. Yy, ra. <laughs> Ratio. <laughs> Okej. Co? Yy. Ona... Co? Co tam pisało? Ona... Jak tak szybko miałem to wszystko napisać? Aha, to jest... <laughs> Wanna work on your F N F mod? Nie no, ja z wielką chęcią generalnie. Przydałby mi się mój własny mod. Gram troszkę już w tą grę. Przeszedłem już troszkę trudnych modów. Przejdę zaraz to. O to coś by się w sumie szykowało. Przydałoby się coś przyszykować, prawda? Szkoda tylko, że nie umiem kodować. Ani robić muzyki. Bub. Czy to było bubalo? Bublo. Okej. Da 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 da. I O I O A I A I O I O A E A E O E O I A E O E O A I A E. I'm dead.
Useless. Useless znowu. Potem znowu będzie po pięć sekund. Dying. Get out. Dobra. Nightmare. Dobra, mam go. Gold. I'm dead. W końcu. Po jakieś pół godziny. <laughs> Dobra. No i to by było wszystko. No, a nie, jeszcze, jeszcze nie. Musimy teraz jeszcze zdobyć sekretną piosenkę, czwartą. Konkretniej versus Missing No. E, czyli tego, ten, ten śmieszny Pokémon, który e, jest zrobiony z braku tekstury. Nie tego, nie tej walwowej. Polega tutaj, e, aby zdobyć ten sekret, co konkretnie trzeba zrobić? Podejrzę w Silver, nie pamiętam w której dokładnie, e, ale w którymś Pokemonach trzeba było chodzić e, w górę i w dół po brzegu rzeki. I tutaj trzeba chodzić w górę i w dół po tym, po... Po... O, dokładnie. Po menu. I trzeba teraz wcisnąć na to konkretne zero. Okej. I teraz będziemy walczyć z Missing, no.
Nie jestem pewien, czy dało się nim walczyć, czy dało się po prostu tylko przeciw niemu walczyć, czy w ogóle to była, czy to był grywalny Pokémon, czy to po prostu creepypasta, nie pamiętam. Ale był śmieszny, ja go lubiłem generalnie w tego, w tych, jako creepypastę. To była jedyna praktyczna, praktycznie chyba creepypasta, którą znałem z tego. Z Pokemonów. To była w sumie chyba jedyna rzecz, którą z Pokemonów znałem, więc... Dobra, teraz robię F C. Dobra, to nie było F C. Ale trzy misje to chyba nie za wiele. Poza tym tutaj nie... Okej. Okay. Dobra. Dobra. Spokój. Bo nie mam pojęcia, gdzie moje strzałki trafią teraz. Dobra. Proszę się uspokoić. Okej, to jest całkiem sporo misów. Nie podobają mi się. Daje mi się nie podobają te misje jeszcze bardziej. Dobra. dwadzieścia siedem. Chyba jest git. Także co? To by było chyba na tyle. Przeszliśmy Hypno's Lullaby.
Mod był zajebisty. Muszę przyznać. Sam mod jest świetny i nie dziwię się, że pracował nad nim, pracowano nad nim tak długo, bo <laughs> naprawdę pełen świetnych mechanik. Ta hipnoza, ta mechanika z tym jest świetna. Nie zamierzam przechodzić Hell Mode, ponieważ do Hell Mode praktycznie potrzeba, <laughs> jak dobrze czytałem, potrzeba praktycznie trzech rąk. Bo w trzeciej piosence yy, hipnoza powraca. I wciskać spację ciągle i pisać i jeszcze... Nie, <laughs> to nie jest dobry pomysł. Także co? To było na tyle. Żegnam.